Cześć, jestem Michał, zajmuję się nieruchomościami tutaj w Lublinie i też obecnie już w innych miastach, w firmie Expander. Na początku były to głównie zimne telefony, czyli telefony do osób prywatnych z portali, no i sporadycznie też własne znajomości, kontakty, ewentualnie polecenia, tak. Teraz zdecydowanie wygląda to lepiej, z tego względu, że to klienci się do mnie zgłaszają. Właściwie każdego dnia pojawia się ktoś nowy, nowy lead, więc role się odwracają, bo to ja mogę po prostu tych klientów teraz obsłużyć, pomóc im wybrać nieruchomość, mieszkanie. No i to daje na pewno dużo większy komfort działania. Po pierwszych 300 dniach, co ważne, mamy już pierwszą sprzedaż dopiętą. Jest w trakcie rozliczania ta transakcja. Leadów przybyło około 50, z czego już teraz aktywnych tematów takich do aktywnej współpracy jest około 7-8, więc to daje szansę na kolejne sprzedaże. Jak najbardziej tak. Jak na początek jest na pewno biznes się ożywił, jest więcej do zrobienia po prostu, jest cały czas napływ klientów, a o to w tym chodzi, tak? Żeby była ciągła akcja, działanie i teraz kwestia jest taka, żeby pójść za ciosem. Dotychczas bardzo mi się podobało, że jest stały kontakt, to na pewno, opieka na każdym kroku, szczególnie na początku takiego wdrożenia w te procesy marketingowe oraz to, że cały czas możemy coś ulepszać, tak? Czyli analizujemy wspólnie, co zdaje egzamin, a co nie i wspólnymi siłami dążymy do tego, żeby i kampania, i system leadowy działał jak najlepiej, a żeby to dawało nam coraz to lepsze też efekty sprzedaży.